Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku serii W Drodze. Zaczynamy o takiej porze wieczorowej, bo jutro zobaczę, o której godzinie, ale planuje mi się wyjazd, ponieważ mamy National Holiday w Chinach, a ponieważ też to jest taki okres czasu, kiedy można sobie pozwolić na dłuższe wyjazdy, to też cały czas w ramach Szanghaju, bądź też i okolic będziemy się poruszali, a gdzie, to już zobaczycie po przebitkach. Zapraszam.
乘客们，感谢您一路对我们工作的理解和支持。下车前，请检查一下。
<laughs> Także kochani, mogę teraz powiedzieć, wsiadłem do autobusu, który jedzie do miasta Pinghu. Zobaczę, czy uda mi się wyrobić czasowo. Tam są góry. Góry jak góry, no. Wzgórza prawdopodobnie. Cały taki park krajobrazowy. Dlatego pomyślałem, że jak już człowiek ma tak czas wolny i ma możliwość gdzieś wyjazdu, to sobie tak pojadę. A wybrałem komunikację publiczną, bo w sumie tak naprawdę to jest mój jedyny sposób, żeby się tak dostać. A powiem wam, autobus też całkiem spoko. Szybko poszło z przejazdem z Szanghaju do Jinshan. No i teraz zobaczymy, jak będzie podróż do Pinghu. W ogóle świetna sprawa, bo pytałem się, czy można użyć szanghajskiej karty do przejazdu i na szczęście można. Uff. <laughs> A ja tutaj teraz właśnie wchodzę od północnej strony. Tutaj jest cała mapka właśnie i jestem ciekawy, co tu się odkryje. Także słuchajcie, udało się kupić bilety wstęp 40 juanów, więc bardzo fajnie. Jak na ceny takie wstępów do parków krajobrazowych. Tutaj teraz mijam pole golfowe, a ja idę w kierunku gór. Fajnie, że tak w sumie blisko Szanghaju można gdzieś pójść w góry, bo sam Szanghaj, no to jak ktoś nie wie, to jest płaskim terenem w 90%, tak mogę powiedzieć. W sensie tam te powiedzmy 10% to są wzgórza, Szeszan, Jinshan, tamte okolice. Natomiast generalnie Szanghaj jest płaski. A też fajna opcja, że człowiek pokonując 85 km, czyli to jest mniej więcej tyle co z Katowic do Krakowa, mniej więcej, no to może przyjechać w góry. 3 godziny. Spoko opcja, jeżeli chodzi o czas dojazdu. Jak na to też, że pół godziny czekałem. A teraz najważniejsze, spróbować wejść na jakąś górkę. <laughs> No powiem wam, że nie spodziewałem się takich widoków. Nawet nie jest za wysoko, ale już robi wrażenie. <laughs> Tam w ogóle na dole jest pole golfowe i jest zabawnie, bo dostałem też kupon rabatowy wraz z biletem. Normalnie jest wejście 70 juanów, a z dyskontem 50. No tym razem nie skorzystam, ale dobrze wiedzieć na przyszłość. <laughs> To co, kochani, widzicie wodę, to jest zatoka Hangzhou, przy której też się znajduje między innymi Jinshan. A my tutaj jesteśmy od strony miasta Pinghu.
Powiem wam, kochani, <laughs> raczej nie wejdę na ten szczyt, bo go obszedłem może nie dookoła, bo zatrzymałem się w pewnym momencie, gdzie uznałem, że zawracam i odganiam się jeszcze od muszek, bo tego tu jest pełno. Lecę teraz do świątyni. Mogę powiedzieć, że nie udało mi się zdobyć szczytu, ale przynajmniej mogłem pooglądać widoki po drodze. Powiem wam, skorzystałem z przejażdżki samochodem, bo jednak zależy mi na czasie, żeby się zorganizować. A jedzone też tu jest. Chyba czuję czołdofu. To na drodze powrotnej sobie wezmę czołdofu. Teraz idę od razu do tej świątyni. Bardzo dobrze, że podjechałem, bo 2 kilometry bym jeszcze szedł. A nie ukrywam, że też nie pamiętam, jak to jest z ostatnim autobusem do Jinshan. Jednak chciałbym skorzystać z przejazdu komunikacją, a powiem, widoki są zapierające dech w piersiach. Powiem wam, że bardzo kocham góry, ale czasami jest taki moment, kiedy trzeba sobie pewne rzeczy odpuścić. I cieszę się, bo będę mógł popatrzeć na góry, a przy okazji zobaczę piękną atrakcję. Może to być trochę słabo widać, kochani, ale teraz tak leciutko, leciutko widoczny most tam gdzieś na horyzoncie. To jest most do miasta Ningbo. To jest most nad Zatoką Hangzhou. Ha, ale perły człowiek odkrywa.
A ja wam powiem, <clears throat> kochani, że to jest niesamowite, jak tutaj... Ja będę się powtarzał, ale no, to jest ta energia, gdzie się człowiek ładuje, świątynie buddyjskie. A ja dotarłem do świątyni bogini łaski. Powiem wam, że to jest niesamowite, bo po drodze jak szedłem, minąłem, słuchajcie, drzewo, które ma 265 lat. I mam taką praktykę, że jak widzę ogólnie drzewa, to się do nich przytulam, bo one pamiętam bardzo dużo, też tak zwane poprzednie wcielenia. Tym drzewom dziękuję, że one są uziemione, bo to jest piękna metafora. Jeżeli ktoś chce się naładować energią, to przyjść do drzewa i po prostu się do niego przytulić, bo to drzewo jest uziemione i ono wyciąga ręce do góry. To akurat też mówiła doktor Izabela Kopaniszyna ostatnio. I coś w tym jest, bo jak tak sobie o tym myślę, ups, nie ta droga, to właśnie tak jak byłem przy tym drzewie, które miało 265 lat. To jest niesamowite, jak człowiek docenia sobie wtedy wartość życia i rozumie poniekąd przemijanie, a z drugiej strony też dziękuję świadkom, bo drzewa to trzeba nazwać, one są świadkami różnych wydarzeń, jak są datowane na tyle set lat i że jakby one pokazują tą siłę, że trzeba trwać po prostu w tym uziemieniu, w tych może dla nas wartościach czymkolwiek i nasze ręce będą szły jak tym drzewom do góry, do słońca. <laughs> Przepraszam, 268 lat, nie 265. Napiszcie w ogóle w komentarzu, co myślicie o tak zwanych poprzednich wcieleniach. Czy wierzycie w coś takiego? I tutaj dlatego pokazuję wierzycie, bo mi nie chodzi o wiarę tak jak to czasami ludzie, w szczególności związani bardzo z Kościołem katolickim, mówią: wierzysz w coś innego niż Chrystusa, to jesteś potępiony. No nie, chodzi o taką wiarę, coś takiego, takie, o, przekonanie. Chodzi o przekonanie. Może to będzie właściwe słowo też z tłumaczenia polskiego, z angielskiego na polski. Czy masz, o, przeświadczenie, przekonanie o tym, że... Czekajcie, o, tu muszę zejść. O tym, że właśnie są poprzednie wcielenia. Jeżeli takie jakieś macie przemyślenia, podzielcie się w tym w komentarzu, a być może w przyszłości też coś więcej będę o tym mówił, jak sam też do jakichś wniosków dojdę.
Niestety do samej latarni nie można wejść. Natomiast powiem wam, że od razu mi się przypomina Busan. <laughs> Jak człowiek był na Taejongdae. No. Uwielbiam. <laughs> No powiem wam, takie atrakcje to bym się nie spodziewał. Bo łapałem na stopa. No i tak jest strażnik, który tutaj pilnuje terenu i pytam go, kogo mogę zapytać o transport. I pytam go, czy ma jakiś motor, czy rower, żeby mnie podwiózł, bo czasami Chińczycy mają te takie motorowery. On akurat nie miał, ale miałem to szczęście, że <laughs> jechał radiowóz policyjny. I powiem wam, że to jest piękne doświadczenie <laughs> jechać na legalu radiowozem. Naprawdę przydała mi się ta pomoc, bo 4 kilometrów bym nie przeszedł, a ostatni autobus mam za 40 minut, więc jakbym miał iść na nogach, to bym chyba skisnął. <laughs> A tak to przynajmniej sobie człowiek trochę poczeka. Tak już nabrałem rumieńców, widzę. <laughs> A tak wyglądają otwarte kwiaty Weihua. Opa, powiem wam, kochani, jest na bogato. Dosłownie, bo ósemka, no to pewnie ci, co znają kulturę chińską, to wiecie, że to jest facajle, facajle. A widoczek? Opa. Też subcio. W ogóle nie wiem, czy w każdym hotelu, ale jest to często praktyka w Chinach, że jest ogranicznik do otwierania okien na wysokościach w szczególności, albo w ogóle się nie otwiera okien, żeby nie było samobójstw. Bo to niestety wciąż się zdarza. Także ja dosłownie zostawiam plecak i idę zjeść i na plażę.
Cudo. Słońce już co prawda zaszło, ale powiem wam, kocham ten vibe. Powiem wam, że nawet bym nie pomyślał, że się stęsknię za baby, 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 oh! Zrobiłem sobie taką opcję, że jedzone sobie wziąłem na wynos, żeby zjeść z widoczkiem. W ogóle też piękne koło się zamknęło, bo kiedy <laughs> nagrywam ten odcinek, jest akurat księżyc w pełni, więc pewne chyba rzeczy się zapętliły, zamknęły, stworzyły jedność. <laughs> W ogóle kocham to uczucie, w sensie przypomniało mi się to uczucie, jak człowiek jeszcze tylko walizkę ciągnął za sobą. No a teraz backpackers, backpack. No a teraz backpack. <laughs> W ogóle kocham to uczucie, jak się wychodzi z hotelu, tylko jedynie co mi teraz brakuje, to ciągnięcia walizki za sobą, ale za to człowiek ma czapeczkę, bo nie miałby jak z fryzurą zrobić. <laughs>